Hejo, tu Dogi. Witam w kolejnym odcinku z gry Dying Light dwa. Widzimy się aktualnie w Rybim Oku, gdzie przyjrzymy się szybko.
Nocnych biegaczy? Czemu pytasz?
Zdjąłem dłoń z klawiatury. A zatem plan jest taki. W dzisiejszym odcinku poszukamy Tolgi i Fatina, ponieważ już zostali dodani do gry. A ja dostałem informację, gdzie powinienem ich szukać. Zatem udamy się na statek espeków, gdzie powinna być ta tablica z misjami e, od tam espeków chyba, tam w bazach, nie wiem. Także powiem wam, że nie mogę się doczekać, aż spotkam naszych tutaj starych znajomych. Więc powiem wam, że słyszałem bardzo pozytywne rzeczy o tej misji z Tolgą i Fatinem, aczkolwiek sobie jeszcze nie spoilerowałem. Zatem sami doświadczymy tego, co tutaj nam Techland upichcił. No dobra. Więc to, czego szukamy, powinno być tutaj chyba. Zaginiona osoba. Nasz człowiek Michael udał się na Saint Paul Island, aby zbadać niedawne doniesienia o nowych mutacjach zombie. Do tej pory nie wrócił. Obawiamy się najgorszego. Jeśli jesteś wystarczająco odważny, aby ruszyć jego śladem i dowiedzieć się, co się stało, twoja odwaga zostanie wynagrodzona. Um, no dobra. Spróbujmy.
Saint Paul Island. Ten Michael mógł wziąć za dużo na swoje barki.
Nie byłby to pierwszy raz. To taki typ, co najpierw działa, a potem myśli.
Jak to jest Alyx z Half-Life'a?
Domyślam się, że ty to napisałaś.
Tak.
O, wow.
Sara.
Jestem zaszczycony.
Jestem Aiden. Długo go nie ma?
Już dwa dni. Nie odzywa się przez radio. To do niego niepodobne. Jest trochę lekkomyślny, ale nie głupi. Coś mu się stało.
Rozumiem, że jesteście blisko.
Nie w tym sensie, ale tak, znamy się od lat, więc się martwię.
Rozumiem. Wybrał się na Saint Paul Island? Spróbuję go znaleźć.
Ha. Dziękuję. Odezwę się, jak czegoś się dowiem.
Uuu. Okej. Dobrze wiedzieć. No to panie i panowie, idziemy na przygodę.
W ogóle, moi drodzy, powinienem wam powiedzieć o czymś ważnym. E, w, chyba w przeglądzie aktualizacji wspomniałem, że nagrałem dwa odcinki z misji Zaginiony Arsenał, gdzie odblokowywałem broń palną. Tutaj na przykład widzicie shotguna tego. I problem jest taki, że uznałem, że te odcinki wyszły zbyt sztywno i nie wiem, czy chcę wam je pokazywać. Dlatego stwierdziłem, że skoro wyszła już ta misja z Tolgą i Fatinem, no to spróbujemy sobie ją ogarnąć. No i mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić, czy coś. Bo tak się cieszę, że wreszcie dodają jakieś takie, wiecie, nowe, fabularne rzeczy. Także zobaczymy, co nas tutaj czeka. Bo a, zapowiada się naprawdę ciekawe.
Aiden? Tu Sara. Znalazłam kogoś, kto rozmawiał z Michaelem w pobliżu katedry dwa dni temu. Michael mówił, że chce się rozejrzeć, zanim wróci.
Masz dokładną lokalizację?
Powiedział tylko, że na wschód od katedry. Podobno jest tam ciężko.
Dobra, grupa zarażonych. Więc co to się tu dzieje? Ha! Dobra. O, tutaj mamy ślad. No dobra. A. Giń, wiralu. O. Ale poleciał. Halo, kim jesteś?
Sara, e, znalazłem ciało. Jest e, bardzo świeże. Obawiam się, że to może być Michael.
Cholera. To... Dobra. Możesz go opisać?
Tak, brązowe włosy, broda.
To... To nie on. Michael zawsze był gładko ogolony. Ma hopla na tym punkcie.
To dobra wiadomość dla nas, dla tego gościa mniej. Szukam dalej.
No to dobra, idziemy dalej. I ogólnie powiem wam, że niemożliwe jest to, że w lutym udało mi się wrócić do dwóch odcinków na głównym kanale, e, wiecie, w ciągu miesiąca. Jestem zaskoczony e, moimi zdolnościami wynajdywania czasu w momentach, gdy go kompletnie nie mam.
Obozowisko. Wygląda na nowe. Może to Michaela.
Aha, tutaj.
Radio rozwalone. Może dlatego się nie odzywał.
Oj, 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 oj. No nie.
Mapa z zaznaczonym miejscem w pobliżu.
Aj, a nie, nie. Nie pala, pali.
Może znajdę jakiś ślad i zobaczę, dokąd poszedł.
Gorące. Michael, czy masz może na nazwisko Afton? I myk, ha. Chwila. Aha, bo ja tutaj tak błądzę i nie wiem, co mam zrobić, a tutaj są jego ślady. Ech, no to wiele wyjaśnia. Ech, tutaj? Aha, może do tego. Michael, jesteś tutaj? Nie, chwila. No dobra, te ślady prowadzą tutaj, ale tutaj niczego nie ma. Ja ewidentnie dzisiaj jestem zbyt gęsty. <laughs> Może powinienem odstawić nagrywanie tego odcinka na, na jutro, bo... <laughs> No widzicie, jaka gęstość taka no dzisiaj. A ludzie się ostatnio śmieją z tego, że twórcy gier wszędzie e, używają bardzo dużo tej e, żółtej farby, żeby podkreślić, gdzie gracz powinien się... Nie, nie, mówcie mi, że ja przez trzy minuty chodziłem tutaj, zastanawiałem się, co mam zrobić, a ja mam drzwi otworzyć, nie. Eee. Mm. Eee, powiem, <laughs> powiem wam, że czuję się <laughs> załam- załamany z samym sobą. No dobra.
Halo? Jest tu kto?
Kolejne wnętrza budynków. Uuu.
Michael? Halo?
Powolutku. Halo, jest tu ktoś?
Co jest z tymi światłami?
Ja, przepra- ja przepraszam bardzo. Co? Tolga i Fatin, co żeście wy naskrobali?
Co? Czy ja... Gdzie ja jestem? Sara? A kurwa. Halo? Słyszy mnie ktoś? Czy ktoś mnie słyszy? Świetnie.
No dobra, powiem wam, że jestem pod wrażeniem tego, jak szybko spotkaliśmy jakieś niestworzone wynalazki.
Michael?
Już się nie mogę doczekać, aż nasi ws- wspaniali przyjaciele zaczną obrażać moją inteligencję. Na szczęście oni mają do tego prawo, bo oni są mądrzejsi ode mnie.
Ktokolwiek?
Trzeba potrafić widzieć w sobie niedoskonałości. Na szczęście ja z tym nie mam problemu. Halo, jest tu kto?
Nie zbliżaj się, kurwa! Nie dostaniesz mnie!
Ej, spokojnie. Szukam tylko gościa imieniem Michael.
Nie zbliżaj się! Wiem, co zrobiłeś. Wiem!
Ja? Słuchaj, chcę tylko znaleźć tego faceta. Szuka go Sara.
Sara? Co ty? Ona żyje?
Oczywiście, że żyje. Mogę cię do niej zaprowadzić, jeśli jesteś Michael.
O nie! Znowu to samo!
Co się dzieje do cholery? Kolejne szczeliny. Infekcja się rozprzestrzenia. Czy to się nigdy nie skończy?
Co? Aha, viral. Okej. No dobra. E, to wychodzenie e, zombiaków z portali przypomina mi Hellraid. Z tego co pamiętam, e, tamte szkielety podstawowe się spawnowały właśnie z takich... Chwila, gdzie on jest? E, z takich portali, wiecie. Dobra. Ja może powinienem tutaj latarki U V używać, w razie czego... Ha! Okej. Ucieknij. Dobra. Żegnajcie, frajerzy!
Gdzie do cholery?
Tak, tak. Oczywiście, że to międzywymiarowe szczeliny.
To wcale nie jest oczywiste. Te szczeliny mogą być wewnątrzwymiarowe albo chwilowe. Zawsze wyciągasz pochopne wnioski.
Robi się coraz dziwniej.
Jak śmiesz! Dane nie pozostawiają wątpliwości.
O, rozpoznaję te głosy.
To łączniki między wymiarami. Portale, można powiedzieć.
To tylko spekulacje. Nie jesteśmy w stanie tego potwierdzić, jeśli nie znajdziemy kogoś na tyle głupiego, by odważył się je zbadać.
A propos portali, na dysku aktualnie mam dwa odcinki z Portal Revolution. Czekają na zmontowanie od chyba już miesiąca. Polecam, jeśli was interesują portale lub moja, nie wiem, dwudziesta gęstość na odcinkach.
Co do chuja?
Fatin, jakiś wiecznie zagubiony włóczęga, przybłąkał się przez tę szczelinę. Pozbądź się go natychmiast.
Nie śpieszmy się tak, Tolga. Ma sprawne kończyny i prawdopodobnie przyswoił koncepcję trwałości obiektu. Może być przydatny. Jak ci na imię, przyjacielu?
Nazywam się Aiden. Gdzie ja jestem, do cholery?
Chłopaki, tęskniłem!
Kim wy jesteście?
Ja jestem Tolga, a to mój brat Fatin. A teraz wytłumacz, jak i po co wtargnąłeś do naszego warsztatu.
Tak, musisz wiedzieć coś o tych szczelinach. Przestań się gapić i powiedz nam, co wiesz.
Nic nie wiem! Walczyłem z zarażonymi i nagle pojawiło się jakieś światło. O, wyglądało bardzo podobnie do tego.
To nie powinno się dziać. Ty! To twoja sprawka?
Tak.
Potrzebujemy więcej danych o tym zjawisku. Fatin, powinieneś to zbadać.
Ty powinieneś to zbadać. Ja mogę zapewnić wsparcie.
To nie boli. A jeśli to mnie tu zaprowadziło, to... Może też.
Hej, nie dotykaj tego!
Wow, moi drodzy. <laughs>
Co do diabła?
Okej. Chcę powiedzieć jedno.
Aiden, jesteś tam? Tu Tolga.
Ha? A więc jesteście prawdziwi.
Oczywiście, że jesteśmy prawdziwi. Nie czas na metafizykę. Nasz warsztat znajduje się w Office Plaza, w dzielnicy Horseshoe. Wracaj do nas natychmiast. Musimy omówić konsekwencje tego, do czego właśnie doszło.
Ha, w porządku. W tym momencie już mnie zżera ciekawość. Zaraz tam będę.
I tym razem użyj drzwi jak normalny człowiek. Bądź grzeczny, jak my.
Może nawet wytrzyj buty. Wyobraź sobie, że żyjesz w społeczeństwie.
Ha! Społeczeństwo to wymysł. To tylko nakazy i zakazy dla naiwnych.
Właśnie. Dlatego on jest jego częścią, a my nie.
Chciałbym aktualnie zbić piątkę z wszystkimi osobami, które przyczyniły się do ogarnięcia, żeby ta misja wyglądała w sposób, w jaki je aktualnie wygląda.
Aiden, jesteś tam?
Sara?
Tak. Michael właśnie wrócił do domu. Jest tutaj.
Hej! Aiden, tak? Ścigały mnie jakieś wirale i musiałem iść naokoło. Powrót do domu zajął mi cholerne dwa dni.
Ty jesteś cały?
Cały i zdrów. Serdeczne dzięki za pomoc, stary. Wybacz, że zmarnowałem ci czas.
<laughs> On tak zawsze, przysięgam. Aiden, chciałeś coś powiedzieć?
Nie. Cieszę się, że wszystko się udało. Bez odbioru. Co, co do diabła? Widziałem, jak ginie. A teraz jest w domu?
To jest wręcz poetyckie, jak Techland czasami potrafi napisać e, nie najlepszą fabułę, na przykład, wiecie, Butylałan, i nagle wyskakują z czymś takim. To jest po prostu techlandowa jakość. No to dobra. Halo? Jest tu kto?
Dobra, spróbujmy jeszcze raz. O co tu chodzi?
Niewątpliwie mamy tu do czynienia z przypadkiem międzywymiarowego wyłomu. Te topologiczne deformacje stają się coraz częstsze.
Och, Tolga, spójrz na niego. Przecież on nie wie, co to znaczy. To prosty chłop. Trzeba do niego mówić tak, żeby wszystko zrozumiał.
Tak, oczywiście, masz rację. Aiden, wyobraź sobie, że jesteś w swoim szczęśliwym miejscu. Może w lekko przesiąkniętym moczem kartonie w jakimś obskurnym zaułku. Dla ciebie to jak pałac, nie?
Wy dwaj chyba często obrywacie.
Ten karton jest dla ciebie całym światem, ale poza nim istnieje wiele innych rzeczy. I pewnego dnia ktoś wybija dziurę w ściance twojego kartonu.
Słońce cię oślepia, a ty bełkoczesz coś zdezorientowany, bo nigdy wcześniej go nie widziałeś. Znasz tylko ten karton i jego swojskie zapachy, nie wiesz, co robić.
I gdy ty kulisz się ze strachu, nie mogąc sobie poradzić z konsekwencjami tego, co się dzieje, pojawiają się kolejne dziury. Dla twojego prymitywnego umysłu to przerażające.
Dobra, rozumiem. Dziury złe, do rzeczy.
Musimy to zbadać. W tym celu przygotowaliśmy to. Gogle widmowe.
Pozwalają one zobaczyć szczeliny, a dodatkowo zasłonią ci twarz z korzyścią dla innych. Oprócz nich potrzebujesz tylko swojej podstawowej umiejętności.
Czyli...
Musisz dotykać rzeczy.
To wszystko? Dotykać anomalii?
Widzisz? Mówiłem ci, że się nada. Tak szybko się dostosowuje.
Ostatnim razem, kiedy dotknąłem jednej z tych rzeczy, omal nie zamieniłem się w plamę na chodniku.
A jednak tu jesteś, tyle że bez danych, których potrzebujemy. Następnym razem będziesz lepiej przygotowany.
Nie ma za co. A teraz idź i wsadzaj paluchy w różne rzeczy, aż wydarzy się coś ciekawego. Zdobądź dla nas te dane. My tymczasem musimy się zająć prawdziwą robotą.
<laughs> Gogle widmowe. I co, w jaki sposób to działa? Oho! Okej. Dobra, wiecie co? Myślę, że ten odcinek już trochę trwa, więc dziękuję za oglądanie. To by było na tyle i do następnego.